dwieście trzydzieści metrów daleko, ale stać Kamila na to. Już jest w powietrzu, ma silny wiatr pod narty, bardzo silny, piękna, nienaganna sylwetka i...
Jest! Ale skok!
Jest, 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 tak, po prostu pięknie to zrobił, leciutko, tak jak powinien zrobić dwukrotny mistrz olimpijski, mistrz świata i są jego partnerzy dzisiaj kapitalnie. Maciek Kot, dwieście czterdzieści, dwieście czterdzieści jeden,
dwieście pięćdziesiąt jeden i pół, nowy rekord skoczni!
dwieście pięćdziesiąt jeden i pół!
I pół!
<laughs> To po prostu finał kapitalny, a więc przedsmak tego, co nas czeka jutro.
Pięknie, Kamil!
Wszystkie flagi w powietrzu. Ci, co przyjechali, nie zawiedli się. Ten finał jest po prostu fascynujący. Niebotyczny lot. Popatrzmy, wyjście z progu, ułożenie się do lotu, a później już tylko myślami sięgał horyzontu, bo to musi być horyzont dla skoczka. Skoczyć dwieście pięćdziesiąt jeden metrów. Vikersund to bardziej naturalne, dwieście pięćdziesiąt trzy i pół rekord Krafta, a teraz Kraft stracił rekord, który zabrał ponownie Johansenowi.
Kamil Stoch.
A więc jest wysoko i później moment widać jeszcze decyzji. Chyba nie, jeszcze moment, jeszcze pociągnę.
I to lądowanie wciśnięty bardzo mocno. No. Przeciągnął tam, patrzymy po szesnaście i pół punktu i piętnaście.
jedenaście. Czyli tak jak Kraftowi.
Tak jak Kraftowi. E, tak jak podobnie do Krafta oceniony skok Kamila. Odjętych dziewiętnaście dziewięćdziesiątych punktu za wiatr, dodanych osiem i osiem dziesiątych, ale to była mistrzowska, niewiarygodna próba i wyprzedzamy Austrię o dwadzieścia.